Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Słońce się odbija w oknach budynku. Niestety jeszcze smog warszawski przetłacza świeże powietrze. Natomiast to się z czasem zmieni, mam nadzieję. Chociaż też z drugiej strony już moje dni w Warszawie są policzone. Ale do tego dojdziemy kiedyś w przyszłości, może. Na pewno. Tak więc zacznijmy od poranka w CrossFit Ursynów. Zanim jednak ruszymy z tematem ryzyka, parę informacji. Po pierwsze, Who is Michael Ovitz? Genialna książka, genialna książka. Po prostu koleś, jeden z najsłynniejszych agentów w Stanach, o którym mało kto słyszał, natomiast historia jego od zera, czyli od pierwszej pracy w mediach, przez własną firmę, gdzie szli metodą fake it till you make it, do, do wielkiej sławy. Niesamowita historia. Parę rzeczy w temacie Akademii dla osób, których to interesuje. Więc tak, po pierwsze, kurs biohackingu darmowy jest ciągle dostępny, już ponad dwa tysiące osób się zapisało, można się zapisać. Za kilka miesięcy startujemy z pełnym programem a propos biohackingu. Więcej informacji wewnątrz można się zapisać. Szkoła ustalania celów. Osoby, które są w starym portalu, będą migrowane do nowego, plus będziemy nagrywać materiały niedługo na nowo, więc będzie nowa jakość, będą nowe lekcje i będzie jeszcze więcej. Szkoła najmu startuje niedługo, więcej informacji wkrótce, nie będę tego tematu teraz rozwijał. Fabryka kursów, też będziemy niedługo nagrywać od nowa materiały, plus będzie dużo nowych lekcji, ponieważ przez ostatnie edycje nauczyliśmy się też dużo, co działa, co nie działa, więc będziemy jeszcze raz nagrywać materiały. Oczywiście osoby, które już są w tych programach, nie muszą się niczym martwić, bo w naszych systemach, jeżeli ktoś wykupi dostęp, ma do niego dostęp dożywotni. I szkoła bloga cały czas się rozwija, więc mamy dużo materiałów i bardzo dobre materiały. Nie da się do niego dołączyć, natomiast tylko pokażę jedną rzecz dla osób może, które będą chciały dołączyć kiedyś. To jest nowy tydzień, który wjeżdża dzisiaj, pisanie i promocja, dwadzieścia osiem lekcji. E, a najciekawsza lekcja to jest, to jest proces tworzenia, gdzie przeprowadzam przez cały proces tworzenia bloga, piętnastominutowa lekcja. Natomiast naprawdę dobry materiał. Ale to nie wszystko, bo już dwudziestego drugiego kwietnia wjeżdża darmowy kurs o produktywności, dwadzieścia jeden trików produktywności, dobry towar. I W, za miesiąc nasz program z Marcinem Osmanem, zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc dużo ciekawych rzeczy, ale też dużo pracy, więc ruszam z moim dniem, dzisiaj parę rzeczy i za chwileczkę wracamy do tematu ryzyka. Więc jak to jest z tym ryzykiem? Pozwól, że opowiem Ci trzy historie, zanim przejdziemy do tematów ryzyka. To jest historia numer jeden, gdzie w dwa tysiące dwunastym roku postanowiłem ze swoją rodziną zostawić to, co miałem w tej chwili, czyli rzuciłem pracę w Generali, nie mając innej pracy i pojechałem do Włoch, <laughs> żeby tam pracować nad swoim blogiem I T Certification Master. To były wszystkie rzeczy, jakie mieliśmy, nic więcej, wszystko zostało albo oddane, albo sprzedane. Został nam jeden bagażnik rzeczy, plus tam parę rzeczy w środku jeszcze mieliśmy, wyjechaliśmy do Włoch. I to była jedna z najtrudniejszych emocjonalnie sytuacji w moim życiu, bo nie było przychodu, próbowałem wymyślić biznes i to było bardzo trudne emocjonalnie dla mnie. Druga historia związana jest z Patronite'em. Gdy już pracując w firmie Microsoft, bo wróciłem z Włoch, wróciłem na etat, otworzyłem Patronite. Tu jest pierwsza wpłata pięćdziesiąt złotych i dosłownie w czasie zaledwie kilku tygodni zebrałem ponad trzy tysiące złotych na Patronite i wtedy postanowiłem po raz kolejny zrezygnować z etatu i iść własną ścieżką biznesową, nauczony tym życiem. I historia numer trzy opowiada o platformie Eduzo, którą otworzyliśmy ostatnio jako taki, powiedzmy, też strzał, że to się uda zrobić w Polsce, gdzie zainwestowałem z własnych pieniędzy ponad czterdzieści tysięcy złotych, nie mając pewności, że to się uda i model biznesowy, który przyjęliśmy na początku, się nie udał, więc dlaczego mówię o tych historiach? Już tłumaczę. Rzecz pierwsza, nie jestem fanem podejmowania ryzyka, gdy nie mam do tego możliwości. Chodzi o to, że w chwili, gdy mam pieniądze na podejmowanie ryzyka, nie mam problemu, żeby to zrobić. Tylko trzeba mentalnie się odłożyć do tych pieniędzy. Jeżeli mamy pieniądze, które pozwalają nam w jakiś sposób przetrwać trzy miesiące, albo przetrwać nam pięć miesięcy, albo mamy pieniądze, które nie są nam potrzebne stricte do życia i tak, w taki sposób byśmy je wydali na wycieczki albo na inne rzeczy. Jeżeli na tych pieniądzach napiszemy wirtualnym napisem pieniądze do ryzyka, wtedy jesteśmy w stanie jak najbardziej ryzykować. Z jednej strony mamy swoją pracę, z jednej strony mamy swój przychód, z drugiej strony mamy pieniądze do ryzyka. Więc ważne jest to, że w chwili, gdy ryzykujemy, miejmy pieniądze na ryzyko. Wiele osób powie, ryzykuj, nie czekaj, ruszaj i tak dalej. Ja zawsze mówię, więc możesz wybrać, którą opcję chcesz słuchać. Ja zawsze mówię, miej plan backupowy, bo gdy zaczynamy naszą przygodę z przedsiębiorczością, ze zmianą pracy i tak dalej, i tak dalej, nie zawsze jesteśmy na takim emocjonalnie poziomie, że jesteśmy w stanie wytrwać sytuację, gdzie na przykład tracimy dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto tysięcy złotych. Dla niektórych osób to może być bardzo trudne. Z czasem natomiast staje się to normalne, jeżeli do takich kwot dochodzimy. Więc to, co zawsze rekomenduję, to jest to, żeby mieć bufor pieniężny, który przeznaczamy na ryzyko. Albo w chwili, gdy chcemy zmienić na przykład z pracy na etacie na biznes, zbudujmy poduszkę finansową, albo zbudujmy mały chociaż Dochód pieniężny, który na przykładzie miałem w Patronite, który tak naprawdę nie był duży, ale pozwolił mi naprawdę ruszyć, ruszyć. Potem naprawdę z pracy związanej z firmą Chmurowisko miałem dużo większe przychody, natomiast ten element, że co miesiąc wpływało trzy tysiące złotych, pomogło. Tutaj, gdy wyjechaliśmy do Włoch, nie było tego. Nie było przychodu, dosłownie później udało się to zrobić, to znaczy nie było przychodu. I ten brak przychodu, który co miesiąc widzimy, że wpływa na nasze konto, jest bardzo trudny. Kolejna rzecz, poduszka finansowa. Prawie każdej osobie, która mnie pyta, rekomenduję: zbuduj poduszkę finansową. To nie jest takie trudne, na trzy miesiące, na cztery miesiące, nawet jeżeli nasz projekt mielibyśmy troszeczkę odłożyć w czasie, ta poduszka finansowa pozwoli nam w chwili, gdy faktycznie e, idzie coś nie tak, utrzymać się. Bo pamiętajmy, e, biznesy upadają. dziewięćdziesiąt procent biznesów upada, dziesięć procent biznesów e, przeżywa. Tak przynajmniej niektórzy twierdzą. Więc trzeba na to mieć uwagę, że jeżeli nie mamy pieniędzy, e, to, to co się stanie, gdy dojdziemy do zera? Będziemy mieszkać u kogoś? Jeżeli tak, no to okej, to, to jest nasza też poduszka finansowa, e, tyle że odroczona w czasie, e, związana z naszymi kontaktami, z naszą rodziną i tak dalej. Ale ta poduszka finansowa na trzy miesiące, na sześć miesięcy, kto w zależności jak się czuje bezpiecznie. I teraz, gdy już mamy załatwione kwestie finansowe, bo te finanse bardzo nam ułatwiają podejmowanie ryzyka, kwestia jest podejmowania jak najmniejszych ryzyk jak najszybciej. Nie proponuję nigdy nikomu zaczynania od decyzji, które kosztują pięćdziesiąt, sto, milion, jeżeli na przykład zarabiamy pięćdziesiąt tysięcy złotych, bo to mogą być decyzje, które faktycznie mogą nas zniszczyć emocjonalnie, finansowo, psychicznie, et cetera, et cetera. Ale małe decyzje. Jeżeli mamy możliwość zainwestowania w jakiś projekt, albo uruchomienia jakiejś strony internetowej, albo zrobienia swojego kursu i zainwestowania tam na przykład, nie wiem, trzech, pięciu tysięcy złotych, to to zróbmy. To, co mówił właśnie autor książki, zapadły mi w głowę e, słowa autora Michaela Ovitza, który pisał w swojej książce coś takiego, że e, w końcu trzeba być dużym chłopcem i rzucić kośćmi. Czasami po prostu trzeba rzucić tymi kośćmi i zobaczyć, czy się uda, czy nie uda. Nikt z nas nie wie, co się wydarzy w przyszłości. Nawet jeżeli mamy wiedzę z najlepszych książek, nawet jeżeli mamy wiedzę z naszego doświadczenia, nie zawsze w przyszłości może być tak samo. Plus, jak pisał autor książki Czarny Łabędź, czasami przychodzi czarny łabędź, który całkowicie wywraca to, co się dzieje w dzisiejszych czasach i może trafimy na na przykład rok dwa tysiące ósmy, gdzie mamy wielki spadek na giełdzie, wszyscy zwalniają i tak dalej. Nie wiadomo, co będzie jutro, ale trzeba gdzieś w końcu nauczyć się tego procesu ryzyka i rzucać kośćmi. Natomiast to, co rekomenduję, nie podejmujmy dużych ryzyk na początku. Moja idea jest taka, jeżeli zarabiamy dziesięć tysięcy miesięcznie, nie podejmujmy ryzyk większych niż dziesięć tysięcy miesięcznie. W chwili, gdy podejmiemy to ryzyko, nauczymy się, możemy tę ścieżkę przesuwać wyżej. Natomiast na początku nauczmy się podejmować ryzyka, które nie przekraczają naszego miesięcznego dochodu i pod warunkiem, że mamy poduszkę finansową albo drugi dochód, który nam co miesiąc wpływa na nasze konto. I kolejna sprawa, o której często mówię, która jest połączeniem dwóch taktyk, które znamy od dużych, wielkich i znanych osób. Pierwsza, co się może stać najlepszego, co się może stać najgorszego. Jeżeli najlepsza opcja w skali od zera do dziesięciu jest wyżej niż najgorsza opcja od skali od zera do dziesięciu, warto to zrobić. Nawet jeżeli to jest trudne, nawet jeżeli to wymaga poświęceń, yy, warto to zrobić. Pamiętajmy, trzymajmy się jednak tych ryzyk w odpowiednich dla nas barier finansowych. I rzecz numer dwa, którą się nauczyłem, nie pamiętam chyba od kogo, może od, może od Jamesa Altuchera, nie pamiętam. Natomiast to, żeby zadać sobie pytanie, czy gdy będę miał osiemdziesiąt lat, będę żałował tej decyzji. Czyli załóżmy, jeżeli mamy pomysł, żeby wystartować z naszym biznesem online, czy w wieku osiemdziesięciu lat będę żałował, że chciałem zrobić, mając trzydzieści lat, swój biznes online? No nie, no nikt tego nie będzie żałował, więc może warto to zrobić. Jeżeli zastanawiamy się, czy zmienić pracę na lepszą, czy będę żałował w wieku osiemdziesięciu lat, że chciałem zmienić pracę na lepszą? No nie, to nie jest temat, którego będziemy żałować. Oczywiście są pewne tematy, których będziemy żałować i wtedy warto się zastanowić, dobra, więc mam osiemdziesiąt lat, jestem blisko śmierci, czy żałuję tej decyzji, którą podejmowałem w wieku trzydziestu pięciu lat? Jeżeli tak, to może warto tego nie robić. Jeżeli nie, let's do it. Oczywiście, jeżeli mamy poduszkę finansową i mamy jakiś dochód, który nam pozwala żyć każdego miesiąca. I dużo osób, szczególnie z moich znajomych, zarzuca mi ten temat, że hej Mireczku, e, mm, lepiej ryzykować, lepiej rzucić wszystko na jedną kartę. Tak, jeżeli jesteśmy sami, nie mamy rodziny, nie mamy bliskich, nie mamy ludzi, na których nam zależy, jak najbardziej tak. Bo w chwili, gdy pójdzie wszystko dobrze, będziemy się cieszyć, naprężymy nasze klatki i będziemy się cieszyć. W chwili, gdy pójdzie źle, e, nie tylko my będziemy cierpieć, ale ludzie dookoła, więc warto o tym myśleć. Dlatego też zawsze proponuję, e, nie podejmujmy ryzyk, jeżeli nie mamy przynajmniej odrobinki zabezpieczenia finansowego. Nie musi to być sto procent tego, co zarabiamy, to może być odrobinka, która nam pozwoli w jakiś sposób, nawet w chwili najgorszego kryzysu, przetrwać ten miesiąc, zapłacić za mieszkanie, kupić jedzenie, opłacić lekarza i tak dalej. Do przemyślenia. Dobrze, więc mamy już wieczór. Tyle w tematach podejmowania trudnych decyzji i ryzyka. Pamiętajmy o tym, że to, co mówią media albo mówią niektórzy w internecie, to całkowicie nie jest prawdą. Przedsiębiorcy również nie są skłonni do ryzyka, szczególnie wtedy, gdy na szali kładą swoją rodzinę, swoje zdrowie i tak dalej. Przynajmniej ja taki mam ogląd świata i do tego też zachęcam Ciebie. Tak więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Wracam do pracy nad tematem a propos produktywności, który już niedługo online. Tak więc to tyle. Dziękuję bardzo i do zobaczenia jutro. Pa!